Która odpowiedź przedstawia uproszczoną wartość podanego wyrażenia? Na samym początku musimy tutaj zauważyć, że w tym zadaniu mamy podane wartości 2a plus b do potęgi drugiej, czyli mamy tutaj ukryty klasyczny wzór skróconego mnożenia. Musimy przypomnieć sobie dwa wzory, które nam będą tutaj w tym zadaniu potrzebne, czyli pierwszy wzór to będzie a plus b do potęgi drugiej, to nam się równa a kwadrat plus 2ab plus b do potęgi drugiej oraz drugi wzór, czyli a minus b do kwadratu, to będzie a do kwadratu minus 2ab dodać b do potęgi drugiej. I korzystając z tych dwóch wzorów będziemy próbować uproszczać podane wyrażenia. No ja już zacznę w takim razie od samego początku, nie będę już przepisywał tego przykładu, po prostu zrobię tylko strzałkę. No i zapisujemy tutaj pierwsze obliczenie, czyli 2a plus b do potęgi drugiej. Wedle tego użyjemy tego wzoru pierwszego, czyli mamy w tej sytuacji 2a do potęgi drugiej, to będzie wtedy 4a do potęgi drugiej. Następnie mamy 2 razy 2a razy b, czyli mamy w tej sytuacji dodać 4ab. No i jeszcze mamy na samym końcu plus b do potęgi drugiej. Tutaj jest minus i ten minus musimy na niego zwrócić uwagę. Jeśli mamy plus, to możemy od razu opuszczać nawias, natomiast minus powoduje nam tutaj w tej sytuacji, że wszystkie te znaki, które będą się pojawiały na nawiasie, będziemy musieli zmienić na przeciwne. Dlatego ja tutaj zapiszę te wszystkie działania w minusie, w nawiasie i później zmienimy je na przeciwne. Używamy tutaj w tej sytuacji tego wzoru numer 2, czyli a do kwadratu to będzie wtedy 4a do kwadratu. Następnie mamy odjąć wedle wzoru, czyli odjąć 2 razy 2a razy b, czyli to samo w sumie praktycznie co wcześniej, tylko że z minusem 4ab. No i później jeszcze mamy dodatkowo plus b do potęgi drugiej. No i w kolejnym kroku pozostaje nam opuszczenie ten nawiasu, czyli początek przepisujemy 4ab plus b do potęgi drugiej i zmieniamy teraz znaki na przeciwne, czyli odjąć 4a, dodać 4ab i dodać b do, przepraszam, odjąć b do potęgi drugiej. To będzie ten moment, który musimy tutaj jeszcze sobie poprawić, czyli odjąć b do potęgi drugiej i to nam się równa. No i teraz redukujemy wyrazy podobne, to nam się w tej sytuacji skróci, b do potęgi drugiej nam się też skróci i pozostanie nam tak naprawdę, że 4ab dodać 4ab, to otrzymamy w tej sytuacji 8ab i to będzie wynik najbardziej uproszczony, jaki tylko się da i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B.